Przesuwasz się tak i te włosy wyglądają okropnie, jak na początek filmu, to jak ktoś zobaczy, to ci się nie będzie podobało. Znaczy komuś.
Fajnie, a jakbym był łysy? Dobra, więc dzisiaj robimy burgera, pato burgera, którego zrobił Rafonix. Robimy według jego przepisu. Więc zaczniemy od odpakowania kurczaka. Proszę bardzo, wybieramy pierwszą pierś. Odcinamy to, czego się nie je.
Akurat z jakim zainteresowaniem patrzy.
Nie wiem, tyle jeszcze? Jak to powycinać? Kurde.
Chyba za dużo odcinasz.
No ale takie czerwone było tam.
No ale trochę czerwonego, a tam dużo nic.
Dobra. To jeszcze to.
Mhm.
Żebyś widziała te, które robiłem wcześniej, co ci dałem. Kiedyś to robiłem. Quattro. Możesz pokazać quattro. Szczekacza. Zaraz coś ciachnie. Pewnie będzie jeden gruby, drugi chudy.
No pewnie tak.
Jedno cięcie. Może być chyba, nie?
Mhm.
Dobra. Resztki do kosza. Szczekacz. Umyć kuraka. I ręce przy okazji. Pomysł filmu powstał ogólnie, żeby wesprzeć Rafonixa. Będziemy używać tutaj hashtagu FreeRafonix, żeby go odbanowali. Dobra, ty co, teraz patelnię trzeba rozgrzać. Masłem. Nożyk. Nożem będziemy nakładać. Gdzie to masło? Trzeba dać dużo masła na to. Nie wiem. Starczy chyba. I teraz trzeba to zamieszać. Trochę chyba za duży, nie? Może na początek da mniejsze, a później ewentualnie zwiększę. Dobra, czekamy na masło. I teraz kurczaka można już ładować. Trochę się z niego nalało tu.
No skoro go wziąłeś wodą.
Stety, niestety. No i coś słabo się nagrzało.
No bo przecież się nie nagrzało, dopiero wsadziłeś.
No jest coś się kopci. Dobra, można kłaść, nie? Na maśle pierwszy raz robię kurczaka.
I dobra, to możemy odsunąć, to możemy odsunąć i przechodzimy do przyprawiania. Rafonix przyprawiał najpierw.
Mhm.
Przyprawa do kurczaka, według przepisu. Mogę trochę mniej otworzyć. Ręce wytrzeć. Nie żałować.
No ale może troszeczkę zmniejsz.
Tak? Ja właśnie myślę, że właśnie tam przez to masło.
No. Znaczy no troszkę więcej, ale tak wcześniej było tak trochę dużo.
Może... Dobra. Ja myślę, że to przez to masło się może zjarać.
Ale, aha.
Trochę?
No.
Dobra. Now. No nic, musi się wysmażyć. Przechodzimy tu. Bierzemy cebulaka. Ile ty będziesz chciała plastrów na swoim? Hmm?
Nie wiem, jeden?
Jeden? Ja też chyba jeden, ja jestem jakimś zwolennikiem cebuli.
Ale może jeszcze jeden zrób, bo początek jest mały.
Czerwona jest taka.
Nie umyłeś rąk z przyprawy.
Nie umyłem noża z kurczaka.
Trudno.
Ja. Tragedia.
Już pobrudziłeś tą przyprawą.
Co, bo nie prawda.
Wszystko.
Przyprawy to tam tyle co nic było. A no, papier też się ubrudził przyprawą.
To przecież już mówiłam.
Bierzemy nam siura.
Teraz się nie patrzy. Quadro. Quadro.
Dobra.
Cześć.
Teraz tak, nie mamy obieraczki, więc ja nigdy nie obierałem nożem niczego. Więc jak nic nie zostanie z tego ogórka, to...
No, Quadro zainteresowany. Nie wiem, czy mogą ogórki. Chyba mogą, ale może nie dawaj mu teraz. Może pilnuj trochę kurczaka?
Jest dobrze.
No patrz, zaraz masło się spaliło z tej strony.
Wiem.
No ale to może przemieszałbyś chociaż. Przeruszał. Przeruszał.
Dobrze jest. Zaraz obrócę.
A on na przykład szybko obraca już tego kurczaka.
A no tak, no bo jeszcze przyprawę z drugiej strony trzeba dać.
No właśnie.
Uniesiemy sobie nożem.
No Quadra ściągnął tą.
Kurde.
Quadra ściągnął rękawiczkę.
Dobra.
I przesuń w bok.
Co mam przesunąć?
Patelnię.
Ser. Aha, że na środek.
No, bo była trochę nie na środku.
Dobra. Zaraz. Tutaj trochę ogórka. Pokroimy. Ile ty takich kawałków jesz? Quattro.
No nie wiem, może ze trzy.
Dobra, starczy. Ogórek, ogórek. Sio, już. Sio. A pomidora to jeden, nie? Jeden taki większy.
No, taki większy, no, bo nie, bez początku.
Te dwa są takie do odrzutu.
To włóż do miski wszystko, co ci nie pasuje.
Te resztki kurczaka.
No nie kurczaka, ale tych warzyw, które początki nie pasują.
Dobra. Dobra. Tej przyprawy na drugą stronę. Kurde.
No i co z kurczakiem?
Podociskać.
Znaczy z jednej strony, ale z jednej strony jest, zobacz, tu jest ile oleju, a tu, znaczy masła, a tutaj nie.
O, już odpadł kawałek. No dobrze, no ale pod kurczakiem też jest, no.
No ten jest już trochę przypalony.
Bułki mamy takie. Od razu pokrojone. Zaoszczędzę czasu i sprzątania. Daj talerzyk. Na bułki. Dobra. Serek przygotować. Ty też chcesz, żeby ci podsmażyć? To na tym maśle, nie?
Okej. Okej. No quattro.
Ten jest inny, ten jest taki biały.
Robi. No.
Dobra. Mam nadzieję, że smakuje dobrze. I poczekamy, aż podsmażymy. Tutaj mamy wszystko przygotowane.
No to kurczak się robi i się pali.
Nic się nie pali.
Pali, bo widzę po maśle.
No bo to jest masło, to nie jest olej.
No tak, ale z tej strony prawej bardziej się pali.
Zgadnij, co będzie mył patelnię. No właśnie.
Mati.
No. Dobra, damy jeszcze z drugiej strony.
Nie tykaj nożem patelni.
Znaczy, no nie ruszę jej.
I przesuń bardziej w tamtą stronę.
To patelnię?
Kurczaka.
Ten olej jest wszędzie, tylko nie tam gdzie ma być. Dobra. Można go jeszcze podociskać. Nie wiem, ten kurczak już będzie, czy jeszcze? Jak myślisz?
Nie wiem, to ty jesteś kucharzem. <laughs>
Moim zdaniem już będzie chyba ten kurczak. Zmniejszył się dwa razy, więc to chyba już jest. Co zmniejszę ten, nie? Żeby się nie przejarało wszystko.
Mhm.
Bułkę chcesz obydwie strony, czy tylko górę?
Nie no, może tylko środek.
Jaki środek?
Środek bułki.
Ale w sensie, czy tą połówkę też, czy nie?
Tak, chcę.
Okej. Chyba za mało będę też, nie wiem. A, później może dorobić. Posprzątam. A, głównego składnika jakiego sosu sobie życzysz?
Majonezu.
Majonezu, ketchupik też chcesz, czy nie?
Tak.
Okej. W sumie mamy jeszcze garlic majonez.
Nie chcę.
Nie?
A ta bułka strasznie nasiąknie tam, jak ona będzie tak na zerowym.
No ale to jest masłem. Masłem tylko nasiąknie troszkę. Starczy?
Nie wiem.
Nawet nie nasiąkła tyle. Dobra. Jak chcesz jeszcze spójrz. Tego w ogóle, tego masła to tu już praktycznie nie ma.
Bo wsiąkła bułka.
No dobra. Który sosik chcesz najpierw? Majonez i ketchup, czy jak?
No tak, ale...
Powiedz kiedy, chodź tu bliżej. Powiedz kiedy.
No tak kółeczko zrób, no już.
To ja moją też. Pyk.
To na górę ty dajesz?
No zawsze.
A ja daję na dół.
Właśnie nie.
Zaraz się bułki przypalą.
Tajemnica. Nic się nie przypali.
No pali się, przecież czuję.
Dobra.
Trochę przekręciłam je, no, ale przypaliło się lekko.
Lekko, ale dobrze jest.
Proszę, patelnię wyłączaj.
Dobra. Żeby się nie zajarała. Co, pomidora i ogórka, czy ogórka i pomidora?
Najpierw pomidora.
Okej.
Potem cebulę.
A, no tak, zapomniałem. Cebulę ci tak trochę roztegować, nie?
Możesz.
Myślę, że będzie lepsze. Może tak, no. Nie, cebulową.
Okej.
Dobra. Kurde, ja mam trochę dużo.
Aha, to mam trochę dużo, to dam ci więcej.
Tak jest. Dwa ogórki, tak?
No, ile tam pokroiłeś będzie.
I ser. Bum. Syr. Kurde, to będzie ciekawie.
O, ogórek wypadł. Trzeba było cebulę w sumie na końcu dać. Sorki, że zasłaniam.
Tak zasłaniałeś i się ostrość traci.
Dobra. Pyk. Kurczaczka. Tego pasowało skrócić, ale będzie ok chyba. Fajno, ten spód taki kruchy wyszedł.
Mhm.
Trzeba odcisnąć swoje ręce, żebyście wiedzieli, kto zrobił. Dobra. Pamiętajcie, jak dacie łapkę w górę i subskrypcję, to będzie smakowało lepiej. Dzięki, trzymajcie się. Już możesz przestać nagrywać.
Chyba, że jeszcze raz chcesz to końcówkę z twoją twarzą, bo ja to nagrałam tylko i tego.
To nic.
To weź jeszcze raz. Chciałam tak, że pokazuję i będziesz gadał i ja oddalam i ci pokażę.
I co ja mówiłem? Aha. No dobra.
Czekaj jeszcze. Się nie wyostrza.
To bo za blisko, 30 cm maksymalnie może być.
Już. No już.
Dobra. Dzięki wszystkim za oglądanie. Pamiętajcie, z łapką w górę i subskrypcją smakuje lepiej. Trzymajcie się, na razie. Już?
No.
Co tam jeszcze naciskasz tyle?